Drogi człowieku, z jakiegoś powodu stanąłeś na drodze mojego życia. Być może jesteś moją rodziną, moim znajomym z dawnych lat, towarzyszem ze szkolnej ławki, przyjacielem z dzieciństwa, a może kolegą z pracy, sąsiadem, kimś, kogo chętnie wspominam i zawsze trzymam kawałek miejsca w sercu. Razem przeżyliśmy wiele pięknych chwil. A dzisiaj? Dzisiaj boję się ciebie, człowieku, bo chcesz zmienić mój świat, a nie ma na to mojej zgody. Chcesz mówić mi, co dobre, co właściwe, co wypada, a co nie. Chcesz wsadzić moje myśli i słowa w swoje sztywne ramy. Boję się, że kiedyś skradniesz mi jutro. Odbierzesz resztki wiary, ubierzesz się w moje pragnienia, zarazisz mnie zazdrością, nienawiścią i zniszczysz marzenia, które długo we mnie rosły. Boję się, że zapomnimy o wzajemnym szacunku. Będziemy kłamać, obrażać się i ranić. Zapomnimy do siebie drogi, podepczemy nasze wartości, przestaniemy pisać, dzwonić, rozmawiać. Bardzo się boję, że nie będziemy już ludźmi. Zatrzymajmy się, zobaczmy, co się z nami stało i dokąd idziemy. Pomyślmy, co możemy zrobić, żeby ocalić nasz świat, a w nim nas, ciebie i mnie. Chcę budzić się z uśmiechem, patrzeć przez okno z nadzieją, myśleć o niebie i dziękować za każdą chwilę. Chcę żyć. Dzisiaj wiem, jak bardzo świat nas potrzebuje.